Czego potrzebuje każdy człowiek do życia? Wielu rzeczy. Wielu rzeczy i lista jest bardzo, bardzo długa. Ale z perspektywy psychologiczno-terapeutycznej powiemy, że trzech głównych aspektów. Są to też trzy główne potrzeby psychologiczne człowieka. W skrócie nazywamy je darem. To jest akronim od trzech słów. D jak docenienie, A jak akceptacja, R jak rozumienie. Jeśli człowiek nie doświadczył tego daru, czyli nie dostał tego prezentu, dar, czyli prezent od swoich rodziców, od społeczeństwa, że nie dostał docenienia wystarczającego, akceptacji siebie i poczucia zrozumienia, że nie czuł się zrozumiany do 20 roku życia, to niestety, ale będzie miał szereg różnych luk mentalnych. I większość ludzi na planecie Ziemia, 99% ludzi na planecie Ziemia ma braki w tej strukturze psychicznej, w docenieniu, poczuciu docenienia, w poczuciu akceptacji siebie i w poczuciu zrozumienia siebie. Można powiedzieć, że zadaniem dojrzałego, świadomego rodzica jest takie wychowywanie, żeby dziecko na odpowiednim poziomie doświadczyło tego prezentu psychologicznego, jakim jest dar. Czyli jeśli dziecko otrzyma odpowiedni poziom docenienia, to będzie czuło się docenione, będzie doceniać siebie. Jeśli otrzyma akceptację, będzie odczuwać akceptację siebie, swojego ciała, swojego życia. Jeśli dostanie zrozumienie od bliskich, będzie czuć to zrozumienie, będzie czuć się rozumiany i będzie rozumieć siebie. Oczywiście nie wystarczy tylko otrzymać to od rodziców bliskich. Potrzebujemy, w szczególności po 10, 20 rokiem życia, po 30 rokiem życia, odkrywać później ten prezent, ten dar w sobie, aby umieć siebie docenić, aby umieć siebie zaakceptować, aby umieć siebie zrozumieć. Znacznie trudniej jest odkrywać ten dar w sobie, jeśli go nie otrzymaliśmy od bliskich. Ale jest to możliwe, jest to naprawdę możliwe. Jest to oczywiście trudne, tym trudniejsze, im bardziej ten dar został zniszczony. Ponieważ niektóre osoby mogły otrzymać ten dar od bliskich w 80%, niektóre w 50%, niektóre w 30%, a niektóre są na minusie. Niektóre ten dar został zniszczony. Czyli otrzymali antydar, można powiedzieć. Czyli byli niedoceniani, byli nieakceptowani i byli kompletnie nierozumiani. I są niestety na skali emocjonalnej na minusie. Tym osobom będzie ciężej, tym osobom będzie trudniej. Część osób, która doświadczyła tych trzech aspektów na minusie, albo boryka się od 10, 15 roku życia z depresją już, Albo wewnętrznie, świadomie, podświadomie buntuje się, ucieka z domu, szybko idzie w pracę i chce osiągnąć sukces i osiąga często ten sukces finansowy, wizerunkowy, ale ciągle czuje pustkę w ciele, w głowie, w sercu. Ponieważ niezależnie jak dużo zarobi, jak dużo sukcesów osiągnie, będzie czuć dogłębne poczucie braku docenienia, akceptacji, zrozumienia, a tym samym będzie mieć niskie poczucie wartości, niskie poczucie kochania siebie i bycia kochanym. I to jest zmora wielu osób sukcesu w biznesie, wielu osób w show biznesie, w świecie muzycznym. Niestety. I dlatego też, niestety, ale w dzisiejszych czasach plagą jest tak zwana ciemna czwórka, czyli stres, wypalenie, marazm, depresja. I plagą jest depresja, ponieważ poprzednie pokolenia po II wojnie światowej odbudowywały tak naprawdę podstawy podstaw z egzystencji. Lata 70., 80. to był względny pokój, ale brak wszystkiego wokół. Ogromny problem z alkoholizmem w całym kraju. I w innych krajach na świecie, ale skoncentrujmy się na Polsce. Lata 90. to był pęd z jednej strony za sukcesem, bo w końcu była wolność i w końcu można było się dorobić. Albo to było próba odnalezienia się w świecie kapitalistycznym, wolnym, do którego ogrom społeczeństwa nie była gotowa. Do samodzielności, do wolności, do niezależności, do podejmowania decyzji, do osiągania czegoś, co nie było nadane. I większość rodziców funkcjonowała w takich trybach, więc większość rodziców nie umiała dać docenienia, akceptacji, rozumienia, bo sami tego nie doświadczyli, a byli skoncentrowani na materii, na zbudowaniu fundamentów. I dopiero lata 2010, od 2020 zaczęły być i na świecie, i w Polsce momentami powoli pewnego przebudzenia psychologicznego. Ale my się dopiero teraz budzimy. Dopiero lata 2020 plus to są powolne procesy budzenia się pewnych kręgów społecznych, gdzie czasami popadamy w skrajność i jesteśmy nadtroskliwi, nad bardzo doceniający, akceptujący i próbujący zrozumieć wszystko i wszystkich, i każde dziecko, i wszystkich wokół. I popadamy w drugą skrajność. I nagle myślimy, że ciągle chwaląc będziemy doceniać i dowartościować człowieka. Nie!
Ciągłe chwalenie, mówienie, jesteś najlepszy, gratuluję ci, jesteś super, może doprowadzić do mechanizmu w człowieku, który będzie mówił, aha, jestem najlepszy, jestem wyjątkowy, no to zawsze taki muszę być. I pojawia się presja. A później zderzenie z rzeczywistością, że jednak nie jestem wyjątkowy, bo są inni lepsi ode mnie. I nagle poczucie wartości leci na łeb, na szyję. Więc docenianie, bycie docenionym, czucie docenienia, docenienie siebie nie jest związane z ciągłym chwaleniem siebie. Jesteś super, gratuluję, jesteś super, jesteś najlepszy. Wiąże się z innymi elementami, które będziesz odkrywać na tym programie. Wewnętrznej zmiany, transformacji, przełamania, bo dopiero zrozumienie, jak siebie docenić, jak siebie tak naprawdę zaakceptować, jak siebie zrozumieć, to dopiero wtedy zaczynają się niesamowite odkrycia. Zachęcam Cię do tych refleksji, zanim będą padały kolejne odpowiedzi w ramach kolejnych etapów tego programu. To czym tak naprawdę jest docenienie? Czym jest akceptacja? Czym jest zrozumienie? Jak docenić siebie albo swoje dziecko? Jak zaakceptować siebie albo swoje dziecko? Jak zrozumieć siebie albo swoje dziecko? To są pierwsze ważne pytania. Natomiast ćwiczenie, do którego chcę Cię zaprosić, to jest pierw etap diagnostyczny. Na jakim poziomie na skali -3 do +3 czuję się doceniony przez siebie i czuję się doceniony przez innych. To wszystko też masz w skrypcie, no ale tłumaczę. W jakim stopniu czuję akceptację siebie, że siebie akceptuję i w jakim stopniu czuję akceptację od otoczenia zewnętrznego, rodziny, współpracowników, tak uśredniając. I w jakim stopniu czuję, że rozumiem siebie, swoją osobowość, swoje cechy, swoje talenty, siebie jako siebie. I w jakim stopniu czuję zrozumienie od innych. Gdzie -3? Kompletnie jestem pogubiony, pogubiona, kompletnie nie rozumiem, a wręcz czuję krytykę siebie samego, siebie samej czy innych, brak akceptacji, czy kompletną niechęć do zrozumienia. 0 to jest takie, ani nie czuję się szykanowany, bo -3 to jest totalny atak. Atak własnych myśli na siebie, atak innych na nas. 0, nie ma ataku, ale nie ma też docenienia, akceptacji, zrozumienia. +3, idealnie czuję się doceniony, idealnie czuję się zaakceptowany czy zrozumiany.
Przez siebie czy przez innych? Więc spójrz do skryptu, spójrz na taką tabelkę i zobacz, w jaki sposób możesz siebie tak zdiagnozować, tak subiektywnie. Oczywiście zachęcam do tego, żeby wziąć to ćwiczenie i podejść do żony, męża, do dziecka, jeśli ma powyżej 15-18 roku życia, do przyjaciela, przyjaciółki i pogadać, słuchaj, jestem na takim programie, są takie pytania. Jak ty byś powiedziała, że na jakim poziomie ja siebie doceniam, akceptuję i rozumiem? I moje otoczenie, tak jak je znasz, to jak byś powiedziała? I uruchom taką dyskusję, pogadajcie o tym. To są subiektywne, pewne punkty odniesienia. No i drugi etap tego ćwiczenia to zadaj sobie pytanie, gdzie chcę być? Gdzie na tej skali chcę być? Oczywiście cudownie byłoby być na +3 wszędzie, ale tak realnie. W najbliższym czasie, w najbliższym miesiącu, trzech, gdzie chcę być? O pół punktu może do przodu, o 1, 2 punkty do przodu. No i trzeci krok. Czego potrzebuję, aby zacząć iść w tym kierunku? I zapisz pierwsze myśli. Później pod koniec programu będziesz wracać do tego ćwiczenia. Będziesz wracać do tego etapu. Więcej będziesz mieć przemyśleń, więcej będziesz mieć pomysłów. Również dyskusje na grupie dyskusyjnej, na warsztatach pomogą ci. Ale zastanów się, czy chodzi o to, żeby częściej się chwalić, częściej pytać szefa albo męża, żonę, albo przyjaciela, w czym jestem dobry? Czy o to chodzi? A może częściej sobie coś kupować jako prezent, nagrodę? A może wystartować w jakichś konkursach, żeby sprawdzić swoje kompetencje, żeby mieć za co siebie docenić. Nie mówię teraz, co powinieneś wpisać, co powinnaś wpisać. Rzucam różne przykłady. A co jest potrzebne, żeby zaakceptować? Powtarzać sobie codziennie, akceptuję siebie, akceptuję siebie? Może. Prosić innych, żeby nam mówili? Ale jesteś fajny, akceptuję ciebie? A może jeśli mamy poczucie, żeby zrobić coś dla siebie miłego, pójść na paznokcie do fryzjera, kupić sobie sukienkę albo kupić sobie jakiś mały gadżet, to może podążenie za swoimi potrzebami będzie symbolem akceptacji siebie. A może przynajmniej brak krytykowania siebie za to, że leżysz na kanapie przez pół godziny, żeby odpocząć. Bo niektórzy nie dają sobie prawa do tego. A dawanie sobie prawa do odpoczynku, do przyjemności, albo do zawalczenia o swoje, żeby wypowiedzieć zdanie na spotkaniu rodzinnym albo firmowym, to jest forma też akceptacji siebie.
A zrozumienie? Jak można dać sobie zrozumienie? Może zrobić test osobowości i zrozumieć swoje cechy. A może udać się na sesję 1 na 1 coachingową, terapeutyczną, żeby przeanalizować swoje CV, swoje kompetencje i zrozumieć siebie. A może przeanalizować swoją przeszłość, żeby zrozumieć, skąd pochodzimy, jak zostaliśmy wykształceni, wychowani. A może wspólne rozmowy z przyjacielem, takie głębsze, nie o polityce, o pogodzie, tylko żeby siebie zrozumieć. I tysiąc innych rzeczy. Przemyśl, zastanów się. To będzie niesamowicie wartościowe i ważne. Trzymam kciuki. Powodzenia.